Hej, siemaneczko, ludziska, z tej strony Prorok, tak to ja. To jest obiecany Robocraft. I dzisiaj, tak jak obiecałem na grupie, zagramy sobie podwójny meczyk, taki dłuższy, będzie, będzie dłuższy odcinek, będą dwa meczyki zrobione.
The battle for Tharsis Rift has begun.
Czemu? Bo przedwczoraj nie było odcinka. A że przedwczoraj nie było odcinka, a wczoraj była Terraria. Średnia, średnia Terraria, bo wiem, że ten odcinek słabo wyszedł.
Your top fusion tower has been captured. Your team has captured the bottom fusion tower.
Żegnamy go.
Your fusion shield is now active. Spotted. Spotted. Your team has captured the middle fusion tower.
Jest!
Clock cycle booster activated.
To, co chciałem uzyskać. Może nie teraz, to, może nie teraz.
Spotted.
Bo teraz to nie tego chciałem uzyskać, ale mam piąty poziom.
Spotted.
Co dobrze nam rokuje. A.
Spotted. Your middle fusion tower is under attack.
Co dobrze nam wróży.
Your plutonium reactor is under attack.
Co?
Spotted. Your middle fusion tower is under attack.
Oś ty. Ktoś ty.
Your plutonium reactor is under attack.
Dobra, go ktoś atakuje. Drona głupia.
Your middle fusion tower is under attack.
Albo coś dronopodobnego, bo to drony nie przypomina do końca.
Your team has captured the top fusion tower. Your enemy's fusion shields have been deactivated.
Fula mamy. Jest dobrze. Jak mamy fula, jest dobrze. Szkoda, że go nie skapczerowałem tego na dole, co był.
Your middle fusion tower is under attack.
Ta wieża jest spokojnie, nic się nie dzieje przy niej.
Spotted. Your top fusion tower is under attack.
Tu jest.
The middle fusion tower has been captured. Spotted. Your top fusion tower is under attack.
Tego bij.
Spotted.
O nie!
Your top fusion tower is under attack.
Ech.
Your plutonium reactor is under attack. Your top fusion tower is under attack.
Spadł ode mnie.
The top fusion tower has been captured.
On nas musiał widzieć. Ja...
You no longer have your clock cycle booster.
Widzieć.
Spotted. Spotted. Spotted.
Ten minigun jest niebezpieczny i tak samo jak...
Spotted.
O, dobrze. Tam go... O nie! Aj, umarłem. Na, jak... O nie, nóżka. Nie zdołałem nic zrobić.
Spotted. Your team has captured the middle fusion tower.
Totalnie nic. Ale mamy od razu
Clock cycle booster activated.
boosta.
Your bottom fusion tower is under attack.
Hop.
Your bottom fusion tower is under attack.
Serio, znowu ty?
Spotted. Spotted.
Your bottom fusion tower is under attack. Your team has captured the top fusion tower. Your enemy's fusion shield has been deactivated.
<laughs> Świetne piruety, panowie.
The bottom fusion tower has been captured.
Dobra, ja przejmę. Wy zajmijcie się nimi, a ja przejmę wieżę.
Spotted. Your top fusion tower is under attack.
Może to się zaraz wszystko odwrócić, bo
Your top fusion tower is under attack.
to mnie pcha. Dobra.
Your team has captured the bottom fusion tower. Your enemy's fusion shield has been deactivated.
Na razie jest dobrze.
Spotted. Spotted. The top fusion tower has been captured. Your middle fusion tower is under attack.
Każdego po troszeczku. Ten, ten ma niewygodny sprzęt, a tego można szybko ubić.
Spotted. Your middle fusion tower is under attack.
Można byłoby ubić szybko.
Spotted.
A...
Spotted. Your middle fusion tower is under attack.
Hop. Wiem, że mam mało energii. Serio?
Your team has captured the top fusion tower.
Dobra, jedenasty poziom. Robi się ciekawie.
Enemy's fusion shield has been deactivated.
Eee.
Spotted. Your middle fusion tower is under attack.
Przy tak, przeciw takim to trzeba by ich z zaskoczenia brać.
Your middle fusion tower is under attack.
Przede wszystkim takich trzeba z zaskoczenia brać.
The middle fusion tower has been captured.
Eee, gdzieś skapczerowali wieżę i to mi się nie podoba, bo to jest tamta. Tylko że wszyscy... Dobra, zaskoczył mnie. Totalnie mnie wziął z zaskoczenia. Skąd on w ogóle... Ten ma moduł ten unieruchamiający. Pff. Pięknie. To było piękne. Ciach. Nie ma. Ciach. Nie ma. Ciach. I kolejny nie ma.
Your team has captured the middle fusion tower. Your enemy's fusion shield has been deactivated. Spotted. Spotted.
Głównym podejściem nie podejdziemy.
Top fusion tower is under attack.
Głównym podejściem nie podejdziemy. Od boku możemy jedynie podejść.
Your top fusion tower is under attack.
Bo głównym podejściem nie da rady. Nie ma takiej na...
The top fusion tower has been captured.
Takiej, takiej fizycznej opcji nie ma. Dobra.
Spotted.
Ja się zajmuję tym. Mnie zostawcie, ja się zajmuję waszym kolegą, który próbuje przejąć wieżę.
Your bottom fusion tower is under attack.
Nie wiem w jakim celu, ale przynajmniej próbował.
Your team has captured the top fusion tower. Your enemy's fusion shield has been deactivated.
No, wyjdź.
Your middle fusion tower is under attack.
Tu jest. Czy to nie jest...
Spotted.
Co?
Spotted. Spotted. Your middle fusion tower is under attack. Spotted.
Aha.
Spotted.
A, fajnie, zniszczyli go. W ile? Zniszczyliśmy ich w sześć minut. Ciekawie, ciekawie, muszę przyznać, że ciekawie. Skors drugi najlepszy. Ten gościu tutaj miał niezły skors, ale on pewnie dużo wieży-, wieżyczek przejmował. Szybko. No. No. Nabijemy, na tym odcinku nabijemy sto trzydziesty poziom. U P. Diamond. Dobra, i tak mało istotne itemy. To bierzemy jeszcze jedną Battle Arenę, tak jak mówiłem. Oho. O, następny odcinek z Terrarii będzie trochę bardziej ciekawszy, tam będzie się trochę dużo więcej działo. Będzie jak budować schodki. Będzie, będzie plan na... I będziemy chyba szli do kopalni, bo musimy zdobyć więcej serduszek. A więcej serduszek potrzebujemy zdobyć i parę elementów do... Trochę surowców potrzebujemy zrobić, zdobyć, żeby zbudować, wytworzyć broń, którą potrzebuję do pokonania pierwszego bossa. Teoretycznie powinienem pokonać jako pierwszego bossa mega, tego King Slime'a, ale zaczyna się rundka, to może nie będę uchylał rąbko tajemnicy, kogo będziemy pokonywać, pokonywać jako pierwszego bossa. Chociaż może w międzyczasie, kiedy będziemy dążyć do tego o, Eye of Cthulhu, o, będziemy spróbować, spróbujemy zabić Eye of Cthulhu.
The battle for Blue Snake has begun.
Jak się uda, będzie fajnie, jak nie, to trudno. Mamy już... Nie, nie, resztę na odcinku. Genialny jesteś, koleś. Tylko że jestem szybszy. I rzeczywiście to sterowanie na drugą, na, za kamerką jest pod ten pojazd lepsze.
The bottom fusion tower has been captured.
I szkoda, że nie uwaliłem poziomów, bo to nam źle wróży.
Your team has captured the middle fusion tower. Your fusion shield is now active.
My musimy szybko expić. Strasznie szybko musimy expić.
Spotted.
Jeśli chcemy to zrobić efektywnie, to musimy szybko expić.
Spotted. Spotted.
O kuź, to się ich cały team chyba rzucił. W przeciwieństwie do naszego, no mówię, że powinienem zgarnąć na początek coś.
Spotted.
No pięknie. E, sayonara. <clears throat>
Your team has captured the top fusion tower.
Świetnie, normalnie.
Clock cycle booster activated.
<clears throat> Ale dobrze, że w tym momencie drugą wieżę przejęliśmy, co nam daje dodatkowego boosta, minus dwie sekundy. Sorry, panie, ale ciebie trzeba uziemić. To jest zły pomysł, żebym ja szedł na pierwszy ogień, bo mi uwalą zaraz nóżki. Tym bardziej, że one nie są ciężkie. O nie, oni tutaj... Oj, może być ciężko. Do, mają dobrze team zgrany. Bardzo dobrze bym powiedział, że team mają zgrany. A nam brakuje ludzi. W dwójkę próbujemy coś tu zrobić. I nam lekko nie wychodzi. Świetnie. Ech, dobrze, że zdążyłem się schronić. Nie zjeżdżaj już.
You have captured the enemy's bottom fusion tower.
Dobrze, mamy full. Jakim cudem mamy full? A, bo oni są tutaj.
Your enemy's fusion shield has been deactivated.
Teraz się będą cofać.
Your middle fusion tower is under attack.
Dobrze, jeden zero. Cześć. Nie odwracaj się nawet tym do mnie. Dobrze, drugi zniszczony.
Your top fusion tower is under attack.
Nie, za dużo. Za dużo jak dla mnie, za dużo jak dla mnie.
Your top fusion tower is under attack. Your bottom fusion tower is under attack.
Trochę za dużo jak dla mnie.
Your top fusion tower is under attack. Your bottom fusion tower is under attack.
No, siadło. Jest regeneracja i jest moc.
Your top fusion tower is under attack. Your top fusion tower is under attack.
Dobra, o nie.
Your top fusion tower has been captured.
O nie, to zło. O nie. To to źle wróży.
I to bardzo źle wróży.
You have captured the enemy's top fusion tower. Your enemy's fusion shield has been deactivated.
Eee, prawie. Czemu nie mam killa? Mam asysty. Eee, nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Mimo że wygrywamy, nie jest dobrze. Nie chodzi tutaj o, o to, że mam słabe statystyki. Wcale. I tylko o to, bar- ja bym powiedział, że bardziej... To też, ale...
Your bottom fusion tower is under attack.
O, jakaś cyrylica tutaj. Ale powiedziałbym bardziej, że chodzi...
Spotted. Spotted.
Nie wiem, z czego go strzelać.
Your bottom fusion tower is under attack.
Teoretycznie uziemić.
Your bottom fusion tower has been captured.
Z drugiej strony zaś...
Spotted. Spotted. Spotted.
No, jeszcze czego medyka ma. Yy...
Spotted.
Uciekaj. Uciekaj, panie. A, zniszczyli go. Ja sobie tutaj zaparkuję na chwilę. <clears throat> Ja czekam, aż dodadzą... O kurde, ale przypierdzieli.
Spotted.
Czekam, aż dodadzą w Robocrafcie bitwy jeden na jeden.
Spotted.
To będzie ciekawe wtedy. No!
Your top fusion tower is under attack.
Na litość! Mm, to też jest... Nie, ten gościu zrobił genialnie. Przepraszam, ale ten gościu ma genialną budowę, jeśli chodzi o te nowe klocki.
Your top fusion tower is under attack. You have captured the enemy's bottom fusion tower. Your enemy's fusion shield has been deactivated. Your top fusion tower has been captured. Spotted. Your bottom fusion tower is under attack. You have captured the enemy's top fusion tower. Your enemy's fusion shield has been deactivated.
E, to mnie nie uspokoiło, bo <laughs> z tamtej strony mi... O, pierwszy kill, ja... A, to ten mnie zabił. No, powiem, że statystyki są bardzo ciekawe.
Your top fusion tower is under attack.
Się dzieje dużo, bardzo dużo bym powiedział.
Może byłbym trochę żywszy na tym odcinku, gdybym to nagrał, nagrywał trochę wcześniej.
Your top fusion tower is under attack. Spotted.
Ale niestety dzisiaj, kiedy to nagrywam, czyli w piątek, weekendu początek, pora, nie dało się nic zrobić, żeby lepsze, po prostu coś nie pykło, coś nie pykło i tym czymś był disconnected.
Spotted.
Tak, i ograniczony czas.
Your top fusion tower is under attack.
No,
Your top fusion tower has been captured.
no na litość. Where are you? No, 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 no blisko było. Mhm.
Your bottom fusion tower is under attack. You have captured the enemy's top fusion tower.
Wiecie co? Cześć.
Your enemy's fusion shield has been deactivated.
Nie planowałem takiego bliskiego kontaktu z tobą.
Your bottom fusion tower is under attack. Your bottom fusion tower has been captured.
Wiecie co? Trzeba wbić do, do tej bazy i po prostu zrobić robotę. Oni teraz będą tutaj szli. Jest, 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 jest.
Your protonium reactor is under attack.
On jest mały, ale nie jest sam.
Spotted.
Nie jest... Ile on bije? On nie bije dużo, ale on nie jest sam.
Your protonium reactor is under attack.
No, on nie jest...
Your top fusion tower is under attack.
Tu jesteś. A, jeszcze żyje.
Spotted.
Przepędź go, przepędź go. Powiedz mu, patrzysz won.
Your top fusion tower is under attack.
Serio?
Your top fusion tower has been captured.
Już druga?
You no longer have your clock cycle booster. Spotted. You have captured the enemy's bottom fusion tower.
Dobrze, dwunasty poziom.
Clock cycle booster activated. Spotted.
Jeju, kto do mnie pisze?
Spotted.
Kto do mnie pisze, kto do mnie śle wiadomości? Bo słyszę cały czas pip, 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 pip. Znowu nade mną? Coś? Ktoś? Od, odwal się ode mnie. Zostaw mnie.
Spotted.
Zostaw mnie.
Your bottom fusion tower is under attack. Your bottom fusion tower has been captured.
Ach.
You no longer have your clock cycle booster. You have captured the enemy's top fusion tower. Clock cycle booster activated.
Coś nie chce pyknąć w tej rundce. Słaby start?
Your middle fusion tower is under attack.
Duże prawdopodobieństwo.
Ja pierdzielę!
Your middle fusion tower is under attack.
Tak, y, tak umarł prorok Polska.
Your middle fusion tower has been captured. You no longer have your clock cycle booster.
Tak, tak umarł sławny youtuber.
Spotted. Your protonium reactor is under attack.
Ja pier...
Spotted. Your top fusion tower is under attack.
Hmm.
Your protonium reactor is under attack.
No, mówiłem, że jest nieciekawie.
Spotted. Your top fusion tower has been captured.
Ale jak to mówią, raz się wygrywa, raz się przegrywa.
Your fusion shield has been deactivated.
Nie umiecie przejąć wieży, tak się, tak się pytam, bo zajmuje wam to trochę tak dużo i dużo za dużo.
Spotted. Your protonium reactor is under attack. Your protonium crystal is nearly destroyed.
I nawet nie zdążyłem zanim... Ale tam było mnóstwo. Ca- cały team był w środku, więc nawet, nawet gdyby. No, z teamu nie najgorzej. Damage też nie najgorzej. To nie ma co patrzeć. Jak to się mówi, jak to mówią, raz się wygrywa, raz się przegrywa. No zobaczmy. Jest. Jest sto trzydziesty poziom, U P. Skrzynka odpowiednia. I drop odpowiedni. Wow. No to tak. W jednej sobie, w jednej nam się udało, w drugiej nam się nie do końca udało. Ja się z wami żegnam. Komentował Prorok Polska. Widzimy się. Komentował Prorok. I widzimy się, no nie wiem, w poniedziałek najprawdopodobniej w jakimś materiale. Nie wiem, co to jeszcze będzie, ale będziemy się widzieć. Więc komentujcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na grupę, na której zaczynamy, zaczynam wrzucać rzeczy, informacje na grupie. Dużo informacji dostaniecie, czy będzie odcinek, czy nie będzie odcinka. Więc na razie, cześć.